Siemano widzowie, z tej strony Mafia2025. Dzisiaj będziemy sobie grali w PCD na Robloxie. Subskrybujcie, lajkujcie, bo zbieramy kasę. Jak widzicie, jest śnieg. I w sumie tyle jest śnieg. I no po prostu była aktualizacja. Nie taka aktualizacja, że trzeba było aktualizować, ale gra się sama zaktualizowała. Chociaż ja tak miałem. No co jest? Co jest? Tutaj jestem przy sklepie i lecimy. Jak mówiłem już wcześniej, zostawcie lajka, suba po więcej, bo jeżeli zostawicie tutaj lajka, to filmy, jeżeli wbijecie 10 subów, jak mówiłem, daily. Nie, od 5 mówiłem. O, 100 zł monety, trudno. Mam mało kasy, trzeba i tak zbierać. Jak jest ślisko. I to nie, ja nie umiem jeździć. Jest naprawdę ślisko. Ale teraz to specjalnie chciałem pojeździć bokiem. Ale naprawdę ślisko. <coughs> Jedziemy. Ajajaj. Ktoś chyba się śpieszył na pociąg. Czemu nie mogę zamknąć tych drzwi?
O, wreszcie. A w prawdziwym życiu ta biedronka wygląda inaczej. Nie zwracajcie uwagi, jak ja jeżdżę. Bo tutaj jest wejście, tutaj gdzie pokazuję myszką. No i w sumie tyle. To jest wejście i tym się różni. I logo. Jest pełno logo. Z każdego boku, oprócz tyłu. Chciałem to przeczytać, ale już nie będę czytał do końca. Zobaczymy, czy się ślizga faktycznie auto. Na razie tak lekko odczuwam, że mnie zrzuca. Upsik. Jednorazowy, normalny. Przepraszam was, widzowie, ale mi się kaszlnęło. Jo.
Ale troll. Cyk, wyhamowuję. Nic się nie stało. Nie. Zmieniam bieg, zmieniam bieg, zmieniam bieg, zmieniam bieg, zmieniam bieg. A sorry, to automat. Mam psychę przez 20 sekund jechać tak. Sorry. I koniec. Nawet więcej. Do 30 ja tu widzę 300. Może do 30 jednak. No i pojadę 40. O, nie ma. Nie ma policji, więc... O, tutaj zawsze stoją.
O, zdałem mu zły ticket. Na, niech będzie 25 subów. Wykupuję rangę, bo niedługo chyba będą rangi. O, i o tym mówiłem, tak mnie się poślizgnęło. Rangi są, nie wiem gdzie, ale powinny gdzieś być. Albo jakieś auto za Robuxy kupię. Do 800 Robuxów. Żeby nie przepłacić. A my zbieramy na jakiegoś gruza, który będzie driftował po śniegu. Bo sięga ulicą Jasną. Kto bokiem przed Lidlem nie polata, ten będzie miał pecha do samego lata. To w zimę przed Lidlem bokiem nie polata, ten będzie miał problemy do samego lata. Ale idealnie wleciałem. Będzie ze mnie drive mistrz.
Następny film to będzie latanie gruzem. A jeszcze następny Q&A. No, ja mam takie coś u siebie. Mieszkam na wiosce trochę. Taki jest właśnie przystanek, albo po prostu jest taki znak. Załóżmy, tutaj jest karta tego wszystkiego. Kiedy są autobusy, a kiedy nie ma. Ale cisza. I co? I bokiem. I ziu. No i wreszcie. W sumie to dzisiaj na koniec. Więc w sumie do zobaczenia w następnym filmie. Dajcie lajka, suba. Nara.